Hej Zuchy, co dobrego. Witam Was w ten świeży poranek. Tutaj Zuch Dziewucha, czyli Anna D.Paczkowska dla kanału Easy Solution. Dziś chcę trochę pomówić o wartościach, o Twoich wewnętrznych wartościach. Zastanawiałeś się kiedyś nad tym, jakie są Twoje wartości? Te, którymi kierujesz się w życiu? To wbrew pozorom proste pytanie okazuje się być lekko problematyczne dla wielu ludzi. Jeśli zastanawiałeś się, po co w ogóle powinieneś się nad tym zastanawiać, no to już Ci mówię. Zdanie sobie sprawy z własnych wartości, zrozumienie ich pomoże Ci przede wszystkim poznać Ciebie. Pozwoli Ci podejmować decyzje zgodne z Tobą, z Tobą samym. Pomoże Ci wybrać zawód, który będzie zgodny z Tobą. Pomoże Ci wyznaczyć i określić cele oraz priorytety. Pomoże Ci zsynchronizować to, co czujesz, z tym, co robisz. Pomoże Ci obrać właściwą dla Ciebie drogę, kiedy znajdziesz się na rozdrożu. Dlatego dzisiaj proponuję Ci ćwiczenie, które pomoże Ci określić, którymi wartościami kierujesz się w życiu. Zanim jednak zaczniemy to zadanie, chcę Cię o coś prosić. Bądź szczery ze sobą. Opowiadaj szczerze. Wybieraj zgodnie z tym, co Ty czujesz. Nie co sugeruje Ci twój partner, partnerka, rodzina, szef czy społeczeństwo. Pamiętaj, że nie ma gorszych ani lepszych wartości. Twoje wartości są twoimi wartościami. I nikt inny na świecie nie musi ich ani rozumieć, ani powielać. Nie musisz się ich wstydzić, ani na siłę ich zmieniać. One są dobre, bo są twoje. A teraz idziemy do narzędzia. Można podzielić je na dwie części. Pierwsza część polega na przywoływaniu pewnych okresów w twoim życiu. Daj sobie na tą część tyle czasu, ile potrzebujesz. Przypomnij sobie okres w swoim życiu, kiedy byłeś najszczęśliwszy. Przypomnij sobie okres w swoim życiu, kiedy byłeś najbardziej spełniony zawodowo. Przypomnij sobie okres w swoim życiu, kiedy czułeś, że działasz zgodnie ze swoimi przekonaniami. Przypomnij sobie sytuację, kiedy postąpiłeś tak, jak ty uważasz, że trzeba postąpić, a nie tak, jak ktoś uważał, że należy postąpić. Czym się wtedy kierowałeś? Świetnie. Teraz druga część. O wiele cięższa. Na internecie z łatwością znajdziesz listę wartości. Ma ona zazwyczaj jakieś siedemdziesiąt pięć pozycji. Jeśli nie możesz takiej znaleźć, no to napisz do mnie, a ja wyślę ci taką listę. Przyjrzyj się każdej z tych wartości i zabrz długopis. Czas na wykreślanie. Zacznij od wykreślenia połowy z tej listy. Ok, mamy siedemdziesiąt pięć pozycji, więc to liczba nieparzysta. Powiedzmy wykreśl trzydzieści pięć pozycji. Zostanie nam czterdzieści. To nie są dla ciebie nieważne wartości, są po prostu dla ciebie mniej ważne w obecnej chwili niż te, które pozostałe.
Mamy czterdzieści, czas wykreślić kolejne dwadzieścia. Robi się ciężej, prawda? Pamiętaj, że nie ma tu limitu czasu. Rób to tak długo, ile tylko chcesz. Zostałeś z dwudziestką? No i pewnie wiesz, co teraz powiem. Mhm. Czas wykreślić kolejną połowę. Wiem, że masz pod górkę, ale wsłuchaj się w siebie. Przypomnij sobie jeszcze raz te momenty w życiu, o których myślałeś w pierwszej połowie swojego zadania. Masz dziesięć? Spokojnie, już nie poproszę cię o wykreślenie połowy. Teraz wykreśl ostatnie trzy. Zostajesz z siedmioma. Siedmioma wartościami, które są obecnie najważniejsze dla ciebie. Pomyśl, czy zawsze postępujesz zgodnie z nimi? Co czujesz, kiedy wiesz, jakie są twoje wartości? Czy o nie dbasz? Jak? Pamiętaj, że możesz to robić, że możesz robić to zadanie, kiedy tylko czujesz taką potrzebę. Twoje wartości e, mogą się zmieniać, no bo ty też się zmieniasz. Nie jesteś gotowym produktem, jak mówi moja koleżanka Magda. Jesteś jak rzeka, ciągle w ruchu. Liczę, że odnalezienie twoich wartości troszeczkę rozjaśni ci umysł i pomoże ci w znalezieniu pomysłu na siebie. Jeśli czujesz, że przydałaby ci się pomoc, możesz zawsze się do mnie odezwać. Zapraszam cię na indywidualną sesję coachingową. Niżej zostawiam namiar na moją przestrzeń, ale także na to, gdzie jeszcze znajdziesz nas w sieci, czyli Easy Solution. Jeśli masz pytania, chcesz coś dodać, no to zapraszam cię do komentowania. Życzę ci wspaniałego tygodnia, no i do zobaczenia już niebawem. Ciao!